Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział szósty, werset od szesnastego do osiemnastego. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni, jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Tyś zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i umyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie.
Skoro była jałmużna, skoro była modlitwa, to teraz czas na post. Kiedyś katechetka zapytała dzieci w klasie, co to jest post? Dziecko się zgłosiło i mówi, siostro, to jest takie na Facebooku, co się lajkuje i komentuje. I moi kochani, w tym współczesnym znaczeniu postu można powiedzieć, że człowiek się gubi, nie? Natomiast ten post, o którym mówi Pan Jezus w Ewangelii, właściwie niewiele nam nakłada takich ograniczeń. Pierwsze, Jezus przenosi post z tej zewnętrznej formy na wewnętrzną. W Izraelu ludzie ubierali się w wory pokutne, targali włosy, posypywali popiołem i wszyscy widzieli, że poszczą. Natomiast Jezus zachęca do czegoś innego, żeby namaścić głowę oliwą, czyli można powiedzieć tak świątecznie, zewnętrznie podejść do tematu, a wewnętrznie człowiek podejmuje post i to dzieje się w relacji do Boga. Do Boga jako Ojca. Czyli wszystko zostaje w tej sferze, której ludzie nie widzą, za którą nie będą chwalić, nie będą mówić, wow, ale jesteś gościu, bo tyle dni pościłeś. Nie. Zostaje to w wewnętrznej formie. To zmaganie duchowe, ta walka duchowa dzieje się w perspektywie Ojca, przed Jego obliczem, a nie na pokaz przed obliczem ludzi. Bo ludzie nie muszą wszystkiego wiedzieć i nie muszą wszystkiego rozumieć. I moi kochani, właśnie post. Post jest czymś bardzo ważnym, jest jednym z podstawowych, można powiedzieć, uczynków wiary.
Post ma prowadzić nas ku wolności. Tak jak już mówiliśmy kiedyś, pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego żywota. Pożądliwość oczu to jest właśnie jałmużna. Dlaczego? Dlatego, że człowiek gromadzi dobra, chce mieć coraz więcej. Natomiast jałmużna zmusza człowieka, żeby się dobrami dzielił. Na modlitwę, powiedzmy, modlitwa jest odpowiedzią na pychę tego żywota. Człowiek chce być Panem, chce być chwalony, natomiast modlitwa kieruje nas ku Bogu, jako temu pierwszemu, który jest godzien chwały. No i na co odpowiedzią jest post? Na pożądliwość ciała. Nasze ciało pożąda różnych rzeczy, nasze zmysły pożądają różnych rzeczy, żeby siebie zaspokoić. I właśnie odpowiedzią na tą naszą słabość jest post. Post może być od jedzenia, może być od picia, yy, może być yy, także post od yy, różnych rzeczy zewnętrznych, które karmią nasze zmysły. W naszych czasach chciałoby się powiedzieć, że najlepszym postem byłoby ograniczenie środków masowego przekazu, ograniczenie komputera, ograniczenie internetu, ograniczenie tego wszystkiego, co sprawia, że latamy gdzieś, marnujemy czas, a tak naprawdę zbawienie nam ucieka, wieczność czeka, tak? <laughs> I moi kochani, właśnie ten post jest miły Bogu, ten zwyczajowy, że o, nie będę jadł cukierków, nie będę różnych takich rzeczy robił. Owszem, jeżeli cukierki są dla ciebie takim problemem, że przesłaniają ci Boga, to możesz nie jeść, bo, bo to cię zbliży do Boga, ale jeżeli cukierki w stosunku do Boga, do bliźniego, do innych nie mają żadnego znaczenia, to po co nie jesz? Dlaczego ich nie jesz? One są obojętne. I moi kochani, właśnie konkretny post, konkretny post, który będzie miał wartość uzdrawiającą nas. To jest wielkie wyzwanie. Podjąć taki post, który będzie uzdrawiał naszą duszę, będzie uzdrawiał nasze zmysły, post, który nauczy nas wolności, który oderwie nas od tego świata, a pozwoli zjednoczyć się bardziej z Bogiem, który oderwie nas od naszych y, spraw takich tych, które nie są konieczne, a które nas wręcz obezwładniają, prawda?
Pamiętam, jak się zaczynał Wielki Post, to na magnetofon się kładło szmateczkę, prawda? Żeby się nie zakurzył, bo i tak nie będzie używany w tym czasie. Nie słuchało się muzyki. I to było jakieś tam wyrzeczenie. Dyskoteki były zamykane, nie ma zabawy. Nie? I ten wymiar postu, on był taki, nawet można powiedzieć, społeczny. Ten społeczny wymiar był bardzo pomocny wielu ludziom. Byli ludzie, znałem takiego jednego człowieka, który był alkoholikiem, ale takim naprawdę mocnym alkoholikiem. Ale gdy przychodził Wielki Post, on nie brał ani kieliszka do ust. Jego rzucało, on nie mógł wytrzymać. Ale od Środy Popielcowej do Wielkanocy człowiek nie spożywał ani grama alkoholu. Później co się działo, to, nie, to niestety nie był w stanie nad tym zapanować. Ale zobaczcie, Pan Bóg dawał mu łaskę wolności w tym czasie i ten człowiek też się mobilizował, bo on współpracował z tą łaską. Być może jakby rozciągnął ten post na cały rok, na dwa, na pięć, na dziesięć, to jego śmierć też by była troszeczkę inna niż, niż mu się przydarzyła. Ale myślę, że za tą walkę duchową, za tą współpracę, za to zmaganie Pan Bóg też mu policzył, że tak powiem, w tym momencie ostatnim. Ten człowiek walczył, niesamowicie toczył walkę. I moi kochani, każdy z nas toczy walkę. Każdy z nas jest grzesznikiem i każdy z nas potrzebuje uzdrowienia. A post jest jednym z najlepszych lekarstw. Trzy lekarstwa. Post, modlitwa, jałmużna. Zaczynamy terapię i to na poważnie. Amen.
Rozpięty na ramionach, jak sokół na niebie. Chrystusie, Synu Boga, spójrz proszę na ziemię. Rozpięty na ramionach, jak sokół na niebie. Chrystusie, Synu Boga, spójrz proszę na ziemię.